rodzaju. I jeśli dzisiaj zobaczymy sobie wszystkie te pomieszczenia w środku, to zobaczy Pan, jak wygląda B W E R, czyli schron, ciężki schron bojowy, zdolny do długotrwałej i samodzielnej obrony. Przez miesiąc czasu właśnie w takim schronie można było podjąć obronę. Armia niemiecka na początku, jak budowała pozycję pomorską w oryginalnym nazewnictwie Die Pommerstellung, to z myślą, żeby powstrzymać armię Wojska Polskiego. Realnie się liczyli z Polakami i obawiali się ataku od wschodu, więc tutaj pozycja pomorska liczy sobie tysiąc schronów różnego rodzaju. Od takich ciężkich schronów bojowych, B W E R, dzieło klasy B, po takie mniejsze schrony, gdzie załoga mogła się bronić przez dwa tygodnie. W tak dużym schronie można było się bronić przez miesiąc czasu i jeśli chodzi o samo wejście do takiej fortyfikacji, to po lewej stronie były drzwi gazoszczelne ważące pięćset kilogramów, a po prawej stronie identyczne, czyli odbicie lustrzane, kolejne drzwi gazoszczelne ważące pięćset kilogramów. Natomiast znajdujemy się na Zapolu, gdzie można było podjąć obronę. Tutaj niemieckie wojsko przygotowało ciężki karabin maszynowy M G zero osiem, Maschinengewehr zero osiem, jeszcze z okresu pierwszej wojny światowej, ale była możliwość wystrzelenia czterystu pocisków na minutę, także to wystarczyło właśnie, żeby bronić się na Zapolu. Natomiast jeśli chodzi o samo wejście do fortyfikacji, to tak jak widać po prawej stronie dosyć mocno uszkodzona część elewacji fortyfikacyjnej, natomiast im dalej, to ten schron lepiej wygląda. Wszystkie te pomieszczenia, jak za chwileczkę zobaczymy, są w miarę w dobrym stanie, natomiast elewacja i tutaj zaraz przy wejściu miejsce dla wartowników dosyć mocno uszkodzone po wybuchu. W trakcie działań wojennych był rozkaz Armii Czerwonej, żeby wszystkie punkty oporu, fortyfikacje unieszkodliwić i właśnie wysadzić, tak żeby Niemcy nie mogli z powrotem wykorzystać takich dużych fortyfikacji. Ciężkich schronów bojowe jak najbardziej były wysadzane i tutaj w pasie działań Ludowego Wojska Polskiego też Polacy wysadzali fortyfikacje, natomiast konkretnie ten schron wysadzała, wysadzało Ludowe Wojsko Polskie w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i możemy sobie zobaczyć skalę zniszczeń, tak? <laughs> Jaka nastąpiła w tamtym okresie. Brakuje wewnętrznych ścian, pozycji dla wartowników, natomiast to, co można jeszcze zobaczyć po prawej stronie, to jedna taka pozycja dla wartownika. Tutaj z ręcznej broni można było odpowiedzieć ogniem, gaszono światło, wtedy wartownika nie było widać i można było odpowiedzieć ogniem z tej pozycji. To jest po prawej stronie, natomiast tutaj, gdzie pan stoi, akurat centralna pozycja dla drugiego niemieckiego wartownika, też mógł odpowiedzieć z ręcznej broni ogniem, a za ścianą, tutaj zaraz obok, jak widzimy tą skalę zniszczeń, ten trotyl, ładunek wybuchowy zrobił naprawdę sporo szkód. Kolejna pozycja dla wartownika, czyli trzech wartowników niemieckich i z ręcznej broni mogli odpowiedzieć ogniem. Natomiast to, co charakteryzowało taką fortyfikację, to też przede wszystkim możemy zobaczyć, jak wyglądają wyjścia ewakuacyjne. I tutaj jest na przykład wyjście ewakuacyjne zasypane, zasypane z tego względu, że niemiecka armia obawiała się Ostrzału wrogiej artylerii i tak, żeby uniknąć zawalenia się takich wyjść ewakuacyjnych, wszystko wypełnione piachem lub grysem przy tych wyjściach ewakuacyjnych, tak żeby można było później skorzystać z takiego wyjścia ewakuacyjnego, to otwierano drzwi, demontowano wszystkie elementy stalowe, które znajdowały się w środku jako przeszkoda dla wrogiej armii, żeby nie mogła się podkopać i dostać do takiego wyjścia ewakuacyjnego, i cały ten piach lub grys wsypywał się do środka, żeby wydostać się później po drabinie klamrowej na zewnątrz fortyfikacji. Komunikacja, szprachrury, rury głosowe, tak żeby komunikować się z różnego rodzaju pomieszczeniami. Było pomieszczenie dowódcy, oczywiście było też pomieszczenie obserwatora artylerii, dobrze skomunikowane, i pozycja bojowa, gdzie były karabiny maszynowe. I tak jak wspomniałem, im dalej, tym lepiej wygląda ta fortyfikacja, ten schron bojowy, ciężki schron bojowy, którego wnętrza możemy dzisiaj zobaczyć. Tu proszę, można wejść do pomieszczenia pogotowia. Tak duże schrony bojowe też posiadały pomieszczenia dla piechoty, która walczyła w okopach. Czyli nie tylko same takie żelbetonowe duże konstrukcje budowane przez armię niemiecką, ale także okopy. I tutaj pomiędzy okopami były, pomiędzy schronami znajdowały się okopy i na komendę dowódcy opuszczano właśnie takie pomieszczenie i walczono w okopach. Dla załogi, która walczyła w okopach, były przeznaczone dwa ciężkie karabiny maszynowe. Dziesięciu żołnierzy wychodziło na zewnątrz i walczyło w okopie. I tutaj też widzimy rury głosowe, które pozwalały właśnie na komunikację z dowódcą. Oczywiście elementy wentylacyjne, to będzie charakterystyczne dla pozycji pomorskiej. Dużo takich elementów wentylacyjnych fortyfikacji jeszcze można do dnia dzisiejszego dostrzec. Natomiast jeśli chodzi o same przebywanie w takim schronie, tak jak wspominałem, przez miesiąc czasu trzeba było bronić się w tej pozycji i wartownicy niemieccy mieli właśnie do swojej dyspozycji też prycze, ale tutaj akurat załoga też możemy zobaczyć, jak w którym miejscu konkretnie spała na tych pryczach. U góry jedna prycza, na dole troszeczkę niżej kolejna prycza i na samym dole nosze dla rannych niemieckich żołnierzy. I praktycznie takie elementy po tych pryczach możemy tutaj dostrzec. Natomiast ścianę dalej, kolejne pomieszczenie, możemy zobaczyć.